Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku i na wstępie chciałem Wam powiedzieć, nie wiem, czy się znacie troszeczkę, czy nie, ale dobrze wiecie chyba, jak skończyli Neandertalczycy. Wszyscy jakby nie żyją. A i chyba wiem, e, co wszystkich ich łączyło, a na przykład ciebie, czy ciebie, czy ciebie e, może ustrzec przed śmiercią. Żaden z Neandertalczyków nie subskrybował Kreatora i wszyscy nie żyją. Nie idźcie w ślady Neandertalczyków. Subskrybujcie kanał. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, a w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, powiem Wam o pewnym strugu, który jest dla mnie naprawdę mega, mega, mega kozak. I firma, którą mam nadzieję, że znacie, ale jeżeli ktoś z Was nie zna, to moi drodzy, warto się z nią zaznajomić, ponieważ jest to firma bardzo dobra, z tradycjami. Może sprzęt nie jest filigranowy, za to jest jeszcze z kategorii gniotca, nie łamiotca. I nie jest to sprzęt yy, rosyjski. Już się zastanawiam, czy YouTube nie ma problemu z tym słowem. Yy, ale bardzo blisko. Może blisko, bardzo. Sprzęt litewski. A co to za sprzęt? Już Wam, moi drodzy, pokazuję. Strug! Tutaj mamy, moi drodzy, taki strug, <laughs> taki mocniejszy troszeczkę strug, który, jak widzicie, po pierwsze ma przykładnicę. Może nie jest jakaś ogromna, a może bym właśnie. Patrz, a jak ja bym do niego taką kupiłem przykładnicę, jak ja bym taką zamontował tutaj, to byłby sztos, nie? Podoba mi się ta przykładnica. Tylko jak ona miała gdzie indziej być montowana. No to taki luźny pomysł teraz mi wszedł do głowy. Słuchajcie. Strug jak strug. Możemy go po pierwsze odwrócić. Ma bardzo ostre nożyki, trzeba uważać, bo je pod ostrzałem. Pod ostrzałem. Strug jest dosyć duży, dosyć ciężki. To jest teoretycznie strug, który możemy sobie, jak widzicie, w tym momencie odwrócić i używać go jako taki strug bardziej stacjonarny. Tutaj go możemy nawet przykręcić na stałe. Mamy taką bramę, otwory, tam jest specjalne, teraz tego nie wziąłem. To jest specjalne miejsce, takie, taki kwadracik, który, w który wkładamy jakby tą rączkę i tam jak przechylamy, to on naciska włącznik, w sensie naciska ten guzik i tutaj nam się to od... za kilka minut się wyłączy, nie? <laughs> Dobra, nie wiedziałem, zapomniałem, że podpiąłem, spoko. Ale już jak zacząłem odpalać ją, to specjalnie ją włączyłem. Czy wam ten dźwięk coś przypomina?
E, więc moi drodzy, dzisiaj powiem Wam coś na temat tego oto struga. Rebir model I E myślnik pięć siedem zero M, o, zero osiem M. Ponad dwa kilowatowy. Mamy dwa przecinek, ile on ma mocy? dwa przecinek dwieście pięćdziesiąt, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt watów. Eee, piętnaście tysięcy obrotów na minutę. Litwa, szerokość strugania piętnaście centymetrów. Czyli praktycznie dwa razy więcej niż taki, powiedzmy, standardowy strug, który, którego recenzja też się zaraz pojawi. Eee, kurczę, nie wiem, od czego wam zacząć, moi drodzy. Można tego używać jako strug ręczny. Można. Czemu by nie? Bierzemy, kładziemy sobie go na jakąś, na jakiś długi bal i jedziemy. Aczkolwiek nie wiem, czy widzicie wielkość tego struga. I od razu muszę wam powiedzieć, że za, to, za tą wielkością <laughs> idzie również waga. Fajnie możemy go sobie tutaj złapać. Tutaj mamy taki uchwyt, za który go też możemy prowadzić. Szerokość piętnaście to już naprawdę wiele, wiele deseczek kantówek sobie spokojnie przejedziecie, bo wszystkie te kantówki większe dziesięć na dziesięć, piętnaście na piętnaście spokojnie Wam ten strug ogarnie, bo on chyba ma nawet szerokość piętnaście z małym hakiem, dokładnie piętnaście i pół milimetra, żeby właśnie można było piętnastki <laughs> spokojnie ogarniać. Źle to brzmi, pan Dubiel może być niezadowolony z tego. O, ktoś tu się bawić chce. <laughs> Wariatuna. Jakość wygląda.
Moi drodzy, jak na taki strug jest bardzo dobra. Jest przewymiarowany moim zdaniem pod każdym względem, jest ciężki. Ta część, co tutaj widzicie, to jest tylko i wyłącznie sam silnik. Więc jak widzicie, <laughs> silnik, nie wiem, czy to oddaje kamera, ale jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duży i tłusty. Nie wiem, jak ja go ubrudziłem czymś tłustym. Strug sobie radzi naprawdę wyśmienicie. Mam go już jakiś czas. Sławek go też używał, bo to od Sławka odkupiłem. I Sławek go też zachwalał. Zobaczcie, jaki mamy bardzo duży blat. Naprawdę ten blat jest sporawy. Mamy też e, nacięcia te do robienia kątów, szczególnie mówię o tym nacięciu. Jak czterdziestkę piątkę potrzebujemy zrobić, czy sfazować krawędź, oczywiście możemy. Tutaj mamy stopkę, którą możemy sobie wykręcić.
Wiecie, o co chodzi. Możemy ją też zawiesić sobie na jakiejś pozycji. Ciężko mi to jedną ręką robić wszystko tutaj, pokazywać Wam. Aczkolwiek ten strug ma jeden taki duży, nieduży mankament. No nie wiem. Jak może dużo pracujecie, to może Was to irytować. Już Wam mówię, o co chodzi. Chodzi o wyrzut trocin. Tych trocin tutaj się zbiera <laughs> od groma, jak strugacie. Sami zresztą widzicie, jakie to jest bydle. Możemy sobie ustawić, w którą stronę mają nam się te trociny wywalać. Jednak nawet teraz widzicie, że jest tu coś przypchane. On tutaj lubi, ten no, odciąg trocin jest, jest taki sobie. Mógłby być lepszy, delikatnie mówiąc. Czy da się go zupgrade'ować? Wiecie co? Jeżeli byśmy patrzyli na to, że trociny mogą po chamsku lecieć gdziekolwiek, to tak. Ponieważ miałem taką rozkminę, zlikwidować w ogóle kierunkowość usuwania trocin, to pierwsza kwestia. I druga kwestia, po prostu wyciąć tutaj otwór, tutaj to wyciąć. I sobie te trociny leciałyby do przodu. Może być problem, że trociny będziecie mieli wtedy tylko przed materiałem, co też nie jest dobre. Więc można by było zastosować jakiś kawałek tuneliku stąd i gdzie wylatuje powietrze, żeby nadmuch szedł tutaj. No można to przekombinować. Mi to na tyle nie przeszkadzało, aczkolwiek to jest takie, e, taka rzecz, którą ludzie też, którzy używają tego strugu Rebira, no to na którą też narzekają. To jest właśnie ten e, wylot tych trocin. No on tak sobie, tak sobie radzi. To nie jest jakaś super tragedia. Radzi sobie z tym po prostu tak sobie. Z ciekawostek, tutaj on naprawdę osiąga bardzo wysokie obroty. Nóż jest bardzo duży, przez co, jak słyszeliście, ten dźwięk jest strasznie głośny. Większość tego dźwięku, który macie w strugach ogólnie i w tym strugu, to jest moment, kiedy to powietrze w tym momencie zostaje rozwalane. No nie wiem, to powietrze się tutaj ściska, rozwala i to jest świst, nazwijmy to, tego powietrza w tych, w tych momentach. Jeszcze raz go Wam włączę. Na szczęście on ma, jak widzieliście, soft starta, bo myślę, że bez soft starta te dwa przecinek dwa kilowata <clears throat> i to jeszcze mam podpięte na przedłużaczu, to nie byłby dobry pomysł. Ale posłuchajcie sobie raz jeszcze i pamiętajcie, że mikrofon automatycznie wycina Wam ten dźwięk, więc on jest znacznie, znacznie głośniejszy niż to Wy będziecie słyszeli. Dlatego to jest jedno chyba z dwóch urządzeń, przy których jak robię, to używam nauszników. Słuchajcie tego.
Jestem ciekaw, ilu teraz sąsiadów myśli, że coś się pali i to straż pożarna wyje, nie? Oczywiście tutaj w przykładnicy możemy zmieniać sobie nastawy kątów, to nie musi być kąt dziewięćdziesiąt stopni. Natomiast ja dosyć mocno dokręciłem to, ówcześnie to kalibrując na przymiarze kątowym na dziewięćdziesiąt stopni. I właśnie bardzo często jak potrzebowałem coś pod grubościówkę, której recenzję, moi drodzy, już widzieliście, jak potrzebowałem coś robić pod grubościówkę, no to wiadomo, że musimy tą pierwszą e, płaszczyznę referencyjną, czyli tą, gdzie mamy ten kąt dziewięćdziesiąt stopni, to jest równe wszystko, no to musimy sobie prowadzić na strugu. I ten strug naprawdę, e, naprawdę, naprawdę robi robotę. Cenowo nie wiem, jak on teraz się plasuje, ale jest też, on ma jakby, są trzy modele z serii strugów od Rebira. Jest taki najmniejszy, troszeczkę większy, no i to bydle. I powiem Wam, że każdy z nich ma jakieś tak naprawdę plusy. Ten najtańszy, no to wiadomo, to jest taki mocno podstawowy, w niego bym raczej nie szedł, bo nie będzie on się wyróżniał jakoś super na tle innych typu Bosch czy coś strugów. Natomiast ten już troszeczkę droższy, który kosztuje tam chyba pięćset, sześćset, może siedemset złotych, już jest o tyle fajny, że też ma możliwość odwrócenia go, zamontowania go jakby do góry nogami i pracy na nim jako na strugu stacjonarnym, co naprawdę bardzo często jest kluczowe, no bo weźcie sobie, powiedzmy, że mamy jakieś naprawdę małe deseczki do przestrugania czy coś takiego, no to kurde, no bez sensu jest kłaść tą deskę i co, i strugiem po niej latać? Nie, wtedy sobie kładziecie wasz strug i sobie tą deseczkę normalnie pracujecie, wiadomo, lecicie. Oczywiście teraz nie jest prosto, no bo musiałby chodzić, żeby podciąć to. Oczywiście przy przykładnicy, żeby mieć naszą krawędź referencyjną. Jego można zamocować na stałe, jak Wam wspominałem wcześniej na początku. I też się czasami zastanawiam, czy ja go kiedyś nie zamocuję po prostu na stałe, żeby on sobie po prostu był zamocowany, żeby on nie pracował jakby jako strug taki przenośny. Tyle, że czasami potrzebuję znowuż szerokiego strugu, struga przenośnego. I to mnie jeszcze przed tym powstrzymuje. Ale naprawdę, jeżeli chodzi nawet o blat, zobaczcie na grubość blatu, nie? <laughs> Tutaj naprawdę nie ma wałków, nie ma lipy jakiejś. Stara szkoła. To jest taka szkoła Celmy, Weba, Smalkantary. Taka stara, porządna szkoła robienia narzędzi, tylko że jeszcze ówcześnie, w sensie w obecnych czasach. Więc jeżeli ktoś szuka, moi drodzy, takiego struga, i nie struga wariata, tylko chce porządny, moi drodzy, strug, uważam, że ten Rebir e, powinien go zadowolić. Później, a to już powyżej dwóch tysięcy złotych, mamy oczywiście strugi, które są większe, lepsze, e, Makity przykładowo, czy strugi trójfazowe, ale to, moi drodzy, chyba temat jest nie na teraz. E, ale jeżeli będziecie chcieli e, poruszyć bardziej temat strugów, piszcie w komentarzach, a będziemy pewną personę męczyć o nagranie też fajnej recenzji. Też pada, dopiero malowałem drewno koło solarów, miało nie padać. Oj, oj, oj. A więc, moi drodzy, jeżeli Wam się odcinek spodobał, jeżeli opinia moja była dla Was pomocna, bardzo Was proszę o to, żebyście subika zostawili, żebyście zasubskrybowali kanał. Nie bądźcie jak te neandertale, zasubskrybujcie. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Myślę, że już niebawem. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Cześć i czołem.